W ankiecie napisała pani, że małżeństwo powinno zostać unieważnione, ponieważ zostało zawarte w związku z zaskoczeniem niespodziewaną ciążą.
Nieplanowaną. Przed ślubem.
A ile lat ma pani córka, ta starsza?
23. Ale ma już chłopaka, jakby co.
To chyba mam już wszystko.
Świadek.
Proszę jeszcze tylko wskazać świadka i przekażemy sprawę do Trybunału.
Świadka ze ślubu.
Sąd wymaga przesłuchania świadka, który potwierdzi prawdziwość pani zeznań. To może być ktokolwiek, kto was wtedy dobrze znał. Członek rodziny, przyjaciółka.
Ale ja już nie mam takiego kontaktu z tymi ludźmi.
A pan Jacek na przykład wskazał pana Waldemara
Miszczyka.
Miszczyka.
Miszczyka?
A to pani nic nie wiedziała? Bardzo ciekawe.
A kiedy pan Miszczyk będzie?
Niestety nie mogę powiedzieć. Świadek strony.